Specjalna strefa ekonomiczna to wyodrębniony administracyjnie obszar, gdzie może być prowadzona przez przedsiębiorców działalność gospodarcza na preferencyjnych warunkach w postaci zwolnienia z podatku dochodowego CIT. Najlepszą strefą w Polsce, a drugą w Europie jest Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna.
Wydaje mi się, że to jest wciąż szansa, że to jest dalej dobrze działający mechanizm zachęcający do inwestowania i właściwie można powiedzieć, że nie angażujący środków budżetowych, bo powiem dokładnie, my nie jesteśmy w żaden sposób zasilani przez budżet państwa, sami zarabiamy na siebie, jesteśmy spółką akcyjną, mamy swoich akcjonariuszy, to jest Skarb Państwa i 10 gmin. Startowaliśmy w roku 1996 od 827 hektarów. W tej chwili mamy 2100 kilkanaście. Z tego ponad połowa jest zagospodarowana, ale cały czas z różnym powodzeniem samorządy starają się zaoferować nowe miejsca. Kiedyś tych miejsca były skupione wokół 4 gmin: Żory, Jastrzębie, Sosnowiec, Dąbrowa, Tychy. Później te miejsca rozkładały się bardziej równomiernie na województwo, więc właściwie można powiedzieć, że tereny katowickiej specjalnej strefy znajdują się i w Zwardoniu, i w Częstochowie, i pod Kłobuckiem, i <laughs> nawet w Myślenicach, więc ten rozkład jest bardziej równomierny.
W trakcie konferencji branżowej, która odbyła się w Chorzowie 17 lutego, przedstawiono bilans doświadczeń i perspektywy rozwoju specjalnych stref ekonomicznych w przemysłowych regionach Polski. O doświadczeniach w tej dziedzinie mówił m.in. prezydent Sosnowca.
To był pomysł m.in. miasta Sosnowca i kilku miast śląskich, aby jedna z pierwszych stref w Polsce powstała w województwie śląskim. Myślę, że jak powiew nowości, myśmy bardzo mocno wykorzystali te strefy. Najbardziej znana w Polsce jest ta część, która dotyczy Opla w Gliwicach, ale prawda jest taka, że w Sosnowcu jest ilość pracujących Przy produkcji podzespołów samochodowych podobna, taka sama jak w Tychach czy w Bielsku, o czym się nie mówi, ponieważ my nie produkujemy gotowego wyrobu, więc może samochód się z tego nie urodzi, ale we wszystkich samochodach produkowanych w Polsce i w Europie jest wiele części Sosnowca. To zatrudnienie to jest wiele tysięcy osób, które pracują w zakładach Magneti Marelli, Czebi, w zakładach produkujących podzespoły do Mercedesa, do BMW. No mamy dzisiaj ośrodki badawczo-rozwojowe w Parku Technologicznym na ulicy Zaruskiego. W związku z tym można powiedzieć, że strefa dała ten impuls branży samochodowej, ale i również branży AGD. Dzięki temu rozpoczęliśmy przekształcanie terenów przemysłowych, pogórniczych w nowe branże. Dzisiaj przechodzimy do innej półki. Zachęcamy strefę do budowy właśnie takich zakładów, które są innowacyjne, a sami poszukujemy już na tereny pogórnicze, w przypadku terenów pokopalnianych, po kopalni m.in. Maczki Bór, 150 hektarów dzisiaj powstaje nowych inwestycji na terenach wschodnich Sosnowca. Myślę, że warto rozmawiać, ponieważ jakby nas uśpiło to kilkunastoprocentowe bezrobocie w Polsce i dla niektórych się wydaje, że już odfajkowali pewne problemy. Nie, nie, cała Europa jest w tej chwili i w kryzysie, i w jakimś sposób szuka pomysłu na przyszłość. Myślę, że takie konferencje są potrzebne, aby wymienić poglądy z tymi, którzy wypracowują ten dochód narodowy, a samorządowcy powinni być stymulatorem tego, żeby udostępniać jak najlepszą obsługę dla tych inwestorów, jak również najciekawsze tereny. Chociaż to, co dzisiaj jest tu mówione i będzie mówione na pewno, to już tereny nie są najbardziej istotne. Istotna jest kadra, istotne jest kształcenie zawodowe, istotne są wszystkie aspekty administracyjne, które obsługują tych inwestorów.
Konferencja nieprzypadkowo miała miejsce w Chorzowie. Miasto zabiega o utworzenie specjalnej strefy.
No i też nie ukrywam, że Chorzów ubiega się już od 2 lat, aby pewne obszary inwestycyjne objąć właśnie specjalną strefą ekonomiczną, strefą katowicką oczywiście. Dlatego też chcielibyśmy zachęcić inwestorów, przedsiębiorców naszych chorzowskich, nie tylko chorzowskich, każdy, który się do nas zgłosi, zachęcić do tego, aby u nas w Chorzowie inwestować. Mamy dobrą lokalizację, mamy dobre obszary, to jest obszar po byłym OPT. Dzisiaj jesteśmy na etapie przejmowania go przez miasto od Skarbu Państwa, także jest szansa, że niebawem ten proces się zakończy. I mamy również tereny, które niestety są poprzemysłowymi terenami po ulicy Kościuszko, to jest ulica Metalowców, ulica wzdłuż ulicy Katowickiej. Chcielibyśmy, aby właśnie te miejsca jakby wchłonąć w strefę ekonomiczną i też zachęcić właśnie pod tym kątem inwestorów. Mamy oczywiście również pełne wsparcie, jeśli chodzi o uchwałę Rady Miasta, która umożliwia odliczenia sobie od podatku nieruchomości 800 tysięcy złotych. Oczywiście warunkuje ta uchwała pewną kwotę inwestycji i stworzenie ilości miejsc pracy, ale jesteśmy miastem otwartym dla inwestorów, przychylnym. Chcielibyśmy, aby przy kolejnych wyborach, tak, gdzie zainwestować, powiedzmy, brano Chorzów również pod uwagę.
No jakie w tej chwili jest zainteresowanie inwestorów tymi terenami, o których Pan przed chwilą mówił?
No w tej chwili pomimo już dwukrotnych, tak można powiedzieć, wyjazdów na targi do Cannes, do Monachium, targi, największe targi inwestycyjne w Europie, tam się oczywiście wystawiamy. Jasne, jest to proces wieloletni, ponieważ inne miasta już to zaczęły znacznie wcześniej, powiedzmy, robić, wystawiać się, oferować swoje tereny inwestycyjne. No my na razie po tych dwóch targach no nie mamy jakiegoś takiego super odzewu, bym powiedział. Są pewne, powiedzmy, rozmowy, zapytania, ale niestety nic konkretnego się na razie nie pojawiło. Dlatego robimy wszystko, aby powiedzmy zachęcić, pokazać tereny, tak, no i być może, jeżeli pojawi się na nich strefa ekonomiczna, spowoduje, że staną się jeszcze bardziej atrakcyjne niż w tej chwili.